Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na film z haulem zakupowym z Dealza, z Actiona, Sinsaya. O, tutaj mam już siatkę z zakupami. A, i jeszcze z Netto jedna rzecz. Zanim przejdziemy do filmu, to bardzo bym prosiła o subskrypcję, lajki i komentarze nowych widzów o subskrypcję, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. I lajkowanie, komentowanie, bo to bardzo pomaga. YouTube widzi, że Wam się podobają te filmy i proponuje też innym widzom nowym. Także tyle na ten temat. Przechodzimy do zakupów. Na pierwszy rzut tutaj w Actionie mój młodszy syn zobaczył taką opaskę na głowę, królicze uszy i one się, o, tutaj się naciska i te uszy się ruszają. Mój młodszy syn jest wielkim fanem y, króliczków i pand. No i y, początkowa cena tych y, króliczych uszów, uszy y, kosztowały dziesięć złotych, ale była wyprzedaż i były za pięć złotych. Także mu wzięłam za pięć złotych takie królicze uszy. Były jeszcze inne, bez tych ciskania, tylko sama opaska z tymi uszami, no ale jego to bardziej kręciło, że tam te uszy się ruszają. Także to było z Dealza. W Dealzie wzięłam też oczywiście dwa opakowania lizaków Chupa Chups, tych niebieskich. W środku jest dziesięć lizaków w jednym opakowaniu. I te lizaki, zaraz Wam powiem, były na promocji. Jak się wzięło dwa opakowania, to one były po sześć złotych. Jak się wzięło tylko jedno, to osiem, czyli dwa złote różnicy. Wzięłam dwa opakowania. Moi chłopaki tam lubią od czasu do czasu lizaki, ale to chyba jak każde dzieci. Dalej mam dwa takie energetyki Frugo Energy i to jest y, Gazowany napój energetyzujący o smaku pitaja i chili z dodatkiem witamin. Czyli takie w związku z tym, że ja nie piję kawy w ogóle, nie lubię, nie cierpię zapachu, smaku i w ogóle. Także czasami od czasu do czasu wspomagam się takimi energetykami. Jak mam jakiś bardzo intensywny dzień, a już w połowie dnia jestem jak flak, to wtedy wypijam sobie taką, taki energetyk. On sobie ma kofeinę i yerba mate, także to mnie pobudza. W Dealzie wzięłam dwa opakowania, znaczy się dwa, dwie puszki, przepraszam, dwie puszki i one nie były na promocji, ale wzięłam i mm, Frugo było po dwa pięćdziesiąt za jedną puszkę. Ale w Actionie później jeszcze byłam i też były Frugo też, te sam, ten sam smak, bo był do wyboru jeszcze różowy i on był o smaku truskawki i mel-, nie melona, arbuza. Ja arbuza nienawidzę, nie cierpię smaku, zapachu, czy do, do jedzenia, czy do picia, czy nawet w kosmetykach. Nie zdzierżę arbuza. To jest po prostu owoc, którego nienawidzę. Więc była truskawkowa z arbuzem, albo właśnie ta pitaja i chili. I to wzięłam. I w Actionie ona kosztowała złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc pięćdziesiąt groszy taniej niż w Dealzie. Ale że byłam najpierw w Dealzie, a później w Actionie, no to wzięłam jeszcze po dwa złote za puszkę z Actiona. Także mam cztery puszki. W razie W, kiedy będę potrzebowała, to y, sobie wypiję taką puszkę. Wiem, że to jest niezdrowe, ale to jest no moje jedyne źródło takiej kofeiny do pobudzenia się, jak potrzebuję. Ja tego nie używam, codziennie nie piję, przepraszam, więc y, jak raz w miesiącu wypiję, to mi się nic nie stanie. No ale to tak na marginesie. E, tutaj chłopaki sobie wzięli takie żelki spaghetti o smaku coli. E, To było w Dealzie. I te żelki, już Wam powiem, kosztowały żelki spaghetti osiem złotych za takie opakowanie.
Moi chłopcy też nie jedzą aż tak strasznie dużo słodyczy, no ale czasami ich naleci na coś słodkiego, a lubią to, to wzięli sobie. I wzięłam też jeszcze, no, niezdrowe rzeczy, yy, dwa takie trójpaki Kinder Bueno, te klasyczne, zwykłe. I jak się wzięło dwa opakowania, to za jeden trójpak y, kosztował siedem pięćdziesiąt. Czyli w sumie wychodzi za jeden y, taki baton opakowanie dwa pięćdziesiąt, więc no taniej. A moje dzieci mają fazę. One to coraz mają albo na banany, albo na pomarańcze, albo po prostu na dane jakieś produkty mają fazę i jedzą, jedzą, nasycą się i później im to przechodzi. Także teraz faza jest na Kinder Bueno. Były na promocji dwa pięćdziesiąt za opakowanie, także jak najbardziej. Yy, I z Dealza to już byłoby tyle. Mam jeszcze kosmetyczne zakupy z Dealza, ale kosmetyczne zakupy pokażę w innym filmie, w filmie, kiedy pokazuję po prostu kosmetyki z danego miesiąca, czyli na przykład z marca będą, e, poka- będę pokazywać e, produkty kosmetyczne, więc je wyjęłam, e, bo kupiłam w Actionie i w Dealzie i w Sinsayu e, kosmetyczne produkty, ale to one będą w innym filmie, także zobaczycie je tam. Ostatnia rzecz z Actiona jest to odświeżacz powietrza. Zaraz wam znajdę, jak ktoś pisze po polsku oczywiście. Takie małe literki, że odświeżacz powietrza. Hmm. I, I jest to o zapachu lawendy i paczuli. Nie wąchałam, także... O, jaki ładny zapach. Jak ktoś nie lubi lawendy, to nie, pod-, nie będzie się podobać. Bardzo ładny zapach. Także wzięłam taki do przetestowania odświeżacz powietrza do łazienki. dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I ten odświeżacz kosztował mm, pięć trzydzieści dziewięć. Także niedrogi, za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jak wiecie, ja kupuję z Avonu, ale Myślę, że będę też kupować i ten, jak się będzie pojawiał. Był tylko co prawda jeden, jedna wersja zapachowa, właśnie ta lawenda i paczuli. Jestem ciekawa, czy są też inne wersje, czy będą się pojawiać. Nie wiem, zobaczymy. Także taki odświeżacz powietrza. I to byłoby już na tyle z Dealza i z Actiona. Teraz Wam pokażę ze sklepu Netto. Ponczochy, zwykłe ponczochy z, ponczochy z Gatty, kolor beige, rozmiar trzy cztery. Niedługo mam wesele, także potrzebowałam kupić. I te ponczochy kosztowały dwadzieścia cztery złote. Nie wiem, czy to dużo, czy nie. Potrzebowałam, to je wzięłam. Beżowe, takie cieliste. I y, cztery ostatnie rzeczy z siatki. I to będą już z zakupy z Sinsaya. Czasami tam zachodzę. Chłopcy wzięli sobie świeczki na tort, bo niedługo będą mieli urodziny. Najpierw starszy, dziewiątkę sobie wybrał złotą, a później młodszy i wybrał sobie szóstkę taką kolorową. Także takie o. I te świeczki były po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za jedną sztukę. Także niech mają, niech się cieszą. I tutaj mam, że tak powiem, bieliznę, a dokładniej majtki, więc jak ktoś nie lubi oglądać takich rzeczy, to niech sobie przewinie. Albo po prostu już zakończę oglądanie, bo to w sumie tylko dwie ostatnie rzeczy. I tak, wzięłam sobie takie trójpak majtek z Harry'ego Pottera. Ja jestem ogromną fanką, więc jak zobaczyłam, że są, to są majtki typu brazylijskie? Jakoś tak. Rozmiar M i one były za szesnaście złotych. piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć oczywiście. Pierwsze majtki to są takie beżowe z napisem H P, Harry Potter. Drugie są zwykłe, takie czarne. No i trzecie są takie beżowo z czarnym takim wzorkiem. Bardzo fajne te majtki, już nieraz kupowałam w Sinsayu. Wygodnie się je nosi, nic się z nimi nie dzieją. I drugie to już jest dwupak. To są takie majtki. One są, tamte były bawełniane, a te są takiego trochę śliskiego materiału, ale nie wiem z jakiego. Nie mogę znaleźć.
Też rozmiar M K. Y, taki fioletowy kolor. Pierwsze to mają taki biały na sobie wzorek, a drugie to są po prostu zwykłe fioletowe, też rozmiar M K. I y, za ten dwupak zapłaciłam dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć złotych. Także tyle byłoby z tych moich zakupów. Tak jak mówiłam, będę, będzie jeszcze film z haulem zakupowym kosmetycznym typowo, bo oczywiście kupuję kosmetyki nie tylko z Oriflame i z Avonu, tylko też z innych sklepów, dlatego osobno robię też takie filmy. Niedługo też się pojawi y, haul, znaczy haul, zamówienie z Avonu, ale połączę marcowe z kwietniowym, bo to są takie dwa małe zamówienia, więc na jeden film to y, osobno, żeby robić, to wyszłoby może z pięć minut. Także to się nie opłacało, stwierdziłam, że połączę po prostu. Niedługo właśnie będzie też kolejne zamówienie z Oriflame, także będzie się działo na kanale. Także subskrybujcie, żeby być na bieżąco właśnie z moimi filmami, komentujcie, napiszcie mi w komentarzu, czy właśnie robicie zakupy w Dealzie, Actionie, w Sinsayu. Lajkujcie. A ja życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia. Cześć!